Ledwie wyjechawszy ze Spały, natrafiamy po lewej stronie szosy na Centralny Ośrodek Sportu, Ośrodek Przygotowań Olimpijskich w Spale, ulica Mościckiego 6. Wjeżdżamy szeroką aleją. Oczywiście prawą stroną. I już po chwili ukazuje nam się taki widok. Hotel, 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 basen. A do tego należy oczywiście całe mnóstwo innych obiektów sportowych, choćby ta wspaniała tartanowa bieżnia. Dużo naprawdę pięknie utrzymanej zieleni. Przejdźmy się jedną z tutejszych alejek. A to hotel Olimpijczyk, który było widać na samym początku. Tyle, że teraz jesteśmy na jego zapleczu. Wejdźmy do środka. Bez mała można powiedzieć, że kilometry korytarzy. Przemiła, zawsze uśmiechnięta obsługa.
Wchodzimy do naszego apartamentu 208. Apartament ten rozwiązany jest na podstawie kwadratu, ale zdjęciami będzie trochę trudno to oddać. Zacznijmy od pomieszczenia, które wcale nie jest ostatnie, najmniej ważne w tym mieszkaniu, a mianowicie od łazienki. Lustro jest na całą ścianę. Przechodzimy do sypialni, a w niej największy skarb tego mieszkania. O proszę. A następnie małżeńskie łoże i toaletka. Jakby tego było mało, jest jeszcze jeden pokój. Nazwijmy go telewizyjny, a to z tego powodu stolik. Tą drogą też można wrócić do przedpokoju, od którego zaczynaliśmy zwiedzanie tego apartamentu. Reasumując, jeśli macie gdzieś zostawić półtorej paczki za dobowy pobyt z żarciem, które jest po prostu nie do przejedzenia i w najwyższym gatunku, to najmniej żal właśnie tu.